Witam Was, kochani, serdecznie. Dzisiaj jest czwartek, 26 czerwca 2025. Godzina wcześnie rano. Nie wiem, która jest godzina, jeszcze jestem trochę zaspana, mam przy sobie już kawę. Także zapraszam Was na poranną kawę ze mną. No dobra, kochani, dzisiaj jest czwartek, zobaczmy, co nam karty chcą nam dzisiaj powiedzieć, co się dzisiaj może wydarzyć, przed czym karty nas chcą ostrzec. No dobra, zobaczmy. <clears throat> Mamy bociana, boćka. Super. Super. A co tarot nam chce powiedzieć? Coś może z naszą intuicją? Kapłanka. 9 mieczy. Król pucharów. Król buław. Przepraszam, rycerz buław. I 6 mieczy. No dobra, kochani. Słuchajcie, kochani. <clears throat> Słuchajcie. Przychodzi zmiana, czy chcecie tego, czy nie, bo mamy bociana. Ogólna karta bocian, a bocian to nie tylko dziecko, to w Lenormandzie też mówi o tym, że tutaj ktoś może zajść w ciążę, dziecko, narodziny dziecka, ale to też po prostu nowe początki i tak jak mówią bajki. <clears throat> Słuchajcie, bocian to jest karta zmiany, która jest już w drodze i ten bocian nie pyta się, czy jesteście gotowi, czy nie, nie pisze wcześniej, że jutro wyląduje na dachu, po prostu przylatuje, czasami cicho, czasami z łopotem skrzydeł. Słuchajcie, dzisiaj coś się przesunie, dzisiaj coś się poruszy i może to być coś bardzo małego, jakaś niepozorna rozmowa, jakaś niepozorna wiadomość, która pojawi się w telefonie, albo twoja własna myśl, która w końcu wybrzmi wyraźnie. Mam dość. Już nie chcę więcej tak żyć. Pora coś zmienić, tak? To jest ten dzień. To nie będzie dzień wielkich dramatów, ale to będzie taki dzień wielkich wewnętrznych może przełomów. I jeśli dzisiaj poczujecie, że coś się kończy, to zaufajcie sobie, nie uciekajcie od tej prawdy. Słuchajcie, nie możecie już tego tłumić.
Mamy kapłankę i 9 mieczy. W środku ciebie już dawno siedzi odpowiedź, tylko wy ją tłumicie, wyciszacie. Przykrywacie obowiązkami, zajmujecie się innymi, ale dziś to wszystko się może wylać. Nie na zewnątrz, jeszcze nie, ale w środku. Będzie wam duszno, może będziecie bardziej przemęczeni, może zapomnicie słów podczas rozmowy, bo umysł już nie nadąża za tym, co krzyczy wasze serce. Słuchajcie, kapłanka w połączeniu z 9 mieczy to jest stan, który każdy zna. Kiedy leżycie w łóżku, przewracacie się z boku na bok. Kiedy udajecie, że jesteście spokojni, ale każda komórka w was wie, że coś się rozlatuje. Kiedy boicie się powiedzieć, że coś was boli, bo nie chcecie być tą w cudzysłowie trudną, tak? Ale nie chodzi o mówienie, dzisiaj chodzi o uświadomienie. Jeśli nie powiecie prawdy komuś, powiecie ją sobie, albo macie powiedzieć ją sobie. Słuchajcie, serce ma jakieś swoje powody, uczucia i relacje, słuchajcie. Dzisiaj wokół was może być ktoś, kto wydaje się spokojny, chłodny, opanowany, ale nie dajcie zwieść się pozorom. On albo ona czuje bardzo dużo, tylko nie umie albo nie chce tego okazać. To może być partner, z którym jesteście już od lat i czujecie się, że ten partner się oddala. To może być ktoś nowy, kto jest obecny, ale ciągle nie deklaruje niczego. To może być ktoś z przeszłości, kto nagle się odezwie, niby zwyczajny, ale w podtekście będzie cały ocean takich niedopowiedzianych emocji. A może wy jesteście tym po prostu królem pucharów, może to wy dusicie wszystko w sobie i boicie się, że jak powiecie prawdę, to po prostu świat się zawali. Słuchajcie, dzisiaj nie musicie mówić nic od razu, ale zobaczcie, co naprawdę czujecie i do kogo i po co, tak? Działajcie, ale mądrze. Rycerz buław. Rycerz buław to jest taka karta, która mówi, a przestań czekać, wszystko się samo naprawi, nie naprawi się. Dzisiaj działaj, tak? Słuchajcie, nie dzisiaj, nie za tydzień, jeśli nic nie zrobicie, za miesiąc będziecie dokładnie w tym samym miejscu i może nawet bardziej zmęczeni. Nie chodzi o dramatyczne gesty, chodzi o jeden jakiś pierwszy krok. Zadzwoń, napisz, powiedz, spakuj torbę, zrób przelew, zarejestruj się na wizytę, zrób cokolwiek, co przerywa marazm. Rycerz buław nie jest idealny, on często działa impulsywnie, ale dzisiaj to dobrze, bo jeśli będziecie dalej czekać na jakiś lepszy moment, to nigdy go nie będzie. Słuchajcie, 6 mieczy, opuszczenie ciężaru.
Potem po prostu odejdźcie. Nie zawsze fizycznie, ale mentalnie. Opuśćcie to, co was niszczy. Odetnijcie się od sytuacji, która tylko zżera wam energię. Przestańcie karmić się nadzieją. Jeśli wiecie, że tam już nic nie ma, to po prostu czas już odejść. Sześć mieczy to jest odejście, które nie boli w momencie decyzji, tylko w momencie przywiązania. A wy już wiecie, że nie wszystko, do czego jesteście przywiązani, jest dla was dobre. Nie musicie nic nikomu tłumaczyć, po prostu zróbcie krok i jeszcze jeden, i jeszcze, i jeszcze następny. Słuchajcie, ten dzień dzisiaj to nie jest dzień cudów, to jest dzień mądrości. I jeśli dzisiaj zrobicie chociaż jedną rzecz inaczej, zmienicie kierunek na całe życie. Nie musicie rozumieć wszystkiego, nie musicie mieć planu na 5 lat, ale zróbcie coś dzisiaj. Tylko dziś coś dla siebie. Tak? Także takie karty, kochani, na dzisiaj. A ja jeszcze chcę zobaczyć, jaka jest porada, co karty nam radzą, co zrobić, co mamy zrobić. Co mamy zrobić? No jest odpowiedź, że zacząć coś robić, ale zobaczmy, co konkretnie karty nam chcą powiedzieć. Co zrobić? Paź mieczy, cesarz, umiarkowanie. Zobaczcie, te karty jest ogólne, ja czytam dla ogółu, dlatego te karty są bardziej takie, to jest ogólny przekaz. Macie powera, macie powera, zaraz wam powiem, co zrobić. Słuchajcie, i już te karty potwierdzają mi wcześniejsze. Więc co macie zrobić? Zbierajcie informacje, zanim działacie, tak? To nie jest dzień na wielkie decyzje podejmowane na jakiegoś czuja, tak? Paź mieczy mówi, obserwuj, słuchaj, czytaj między wierszami, nie rzucajcie się do rozmowy, zanim nie dowiecie się, co naprawdę się dzieje. Zróbcie jakieś rozeznanie. Nie wiem, w jakiej sprawie, to może być cokolwiek, to może być praca, to może być miłość, nie wiem, co się dzieje w waszym życiu. Ale słuchajcie, na przykład, zanim odpowiecie na jakąś wiadomość, dostaniecie jakąś wiadomość na telefon, wejdźcie na profil tej osoby i zobaczcie, w jakim nastroju ostatnio na przykład publikuje jakieś tam posty. Zanim pójdziecie do szefa, sprawdźcie, czy firma nie ogłasza właśnie jakichś wewnętrznych zmian. Jeśli ktoś dziś coś wam powie, nie odpowiadajcie od razu, przyjrzyjcie się intencjom. Wnioski wyciągajcie dopiero po drugim, po trzecim zdaniu, nie po pierwszym.
Druga sprawa. Cesarz. Działajcie z klasą i działajcie z planem. Cesarz nie rzuca słów na wiatr, nie pisze jakichś dramatycznych wiadomości o 2:00 w nocy. On siedzi, on analizuje, potem wstaje i mówi krótko. I to działa. Słuchajcie, dzisiaj trzymajcie swoje emocje na wodzy, ustalcie priorytety, ustalcie zasady i się ich trzymajcie. Jeżeli dzisiaj ktoś będzie próbował was wyprowadzić z równowagi, nie reagujcie. Wygracie, jeśli zachowacie spokój i klasę. Jeżeli macie ważną rozmowę, zapiszcie sobie punkty na kartce i się ich trzymajcie. Pamiętajcie, wasze granice są waszym królestwem. Nikt nie ma prawa ich naruszać, jeśli nie pozwolicie. I co jeszcze? Nie spieszcie się, równoważcie energię. Umiarkowanie to jest znak, że wszystko ma swój czas i dzisiaj lepiej coś rozłożyć na 2 dni, niż spalić w ciągu jednej rozmowy. Jeżeli czujecie napięcie, zróbcie przerwę. Wróćcie do tej sprawy wieczorem albo jutro. Jeśli się boicie, że coś przegapicie, nie bójcie się. Co ma być wasze i tak was znajdzie. Dzisiaj się liczy umiejętność czekania i nieprzesadzania. Słuchajcie, z życia. Nie wysyłajcie na przykład 3 wiadomości z rzędu. Poczekajcie. Jeśli kusi was, żeby wszystko rzucić, weźcie kąpiel, a nie decyzję. Dzisiaj będzie działała zasada, kto wolniej idzie, ten dalej dojdzie. Słuchajcie, mag. Macie wszystko, żeby działać, tylko musicie to zobaczyć. Mag mówi, nie czekajcie, aż ktoś przyjdzie i ci pozwoli. Sama możecie coś zmienić. Macie wszystkie narzędzia, macie słowa, żeby rozmawiać, macie wiedzę, żeby ocenić sytuację, macie siłę, żeby coś zakończyć albo zacząć. Ale mag też ostrzega, nie manipulujcie, nie stosujcie jakichś gierek, żeby coś ugrać, bo to do ciebie wróci. Dzisiaj stawiajcie na uczciwość, ale i też na spryt jednocześnie. Słuchajcie, na przykład jeżeli szukacie pracy, macie już gotowe CV, tylko nie wysłaliście jeszcze, to zróbcie to. Jeżeli boicie się jakiejś rozmowy, napiszcie sobie wcześniej, co chcecie powiedzieć i to powiedzcie. Jeżeli wątpicie w siebie, przypomnijcie sobie, ile razy już się podnosiliście. To nie magia, to wy, tak? I słuchajcie, mamy 9 buław na końcu i 9 buław mówi o tym, żebyście nie rezygnowali, nawet jeśli macie dość. To jest karta osoby zmęczonej. Popatrzcie na mnie. <laughs> Ale niepokonanej. Może już wam się nie chce. Może macie wrażenie, że znowu wszystko jest na waszej głowie. 9 buław mówi, nie rzucajcie teraz, bo jesteście bliżej sukcesu niż myślicie. Trzymajcie się. Ostatni etap zawsze boli najbardziej, ale to już jest końcówka.
Słuchajcie, z życia, jeżeli macie dość rozmów z kimś bliskim, ale coś ci mówi, że warto, jeszcze raz spróbujcie. Jeśli jesteście na granicy rezygnacji z jakiegoś projektu, dzisiaj nic nie róbcie, poczekajcie do jutra. Jeśli macie poczucie, że to już koniec, to właśnie może to jest początek nowego etapu. Słuchajcie, obserwujcie, zdecydowanie obserwujcie dzisiaj wszystko, bądźcie silni, bądźcie konkretni, działajcie spokojnie i działajcie z dystansem, zaufajcie swoim umiejętnościom i nie poddawajcie się, nawet jeśli boli. To nie będzie dzień na szaleństwa, ale to będzie dzień na jakiś taki mądry ruch. Mały, ale w dobrą stronę. No dobrze, kochani, trzymajcie się. Taki dzień na dzisiaj dla niektórych. Czekam na Wasze komentarze, czekam na Wasze lajki, na subskrypcje i życzę Wam wspaniałego dnia w czwartku. Nie róbcie dzisiaj żadnych głupot. Pozdrawiam Was serdecznie, buziaki, pa pa.